A oto, proszę Państwa, znajdujemy się w punkcie, gdzie yy, był, była stara czwórka. Jak widzimy po lewej stronie yy, wystający, prawda, tir z nad, yy, z nad ekranu pojechał. Yy, dwa wiadukty oddzielone są zielonym, długim, yy, długim, yy, długim ekranem. Yy, a trzeba powiedzieć, że w miejscu tego zielonego ekranu yy, była dawniej A cztery, która łączyła się tutaj, łączyła się z drogą starą czwórką i w związku z tym był przejazd do miasta Jarosławia przez Muninę i właśnie o to toczy się batalia. Złożyliśmy pismo do Brukseli z podpisami mieszkańców Tuczęp i Muniny, około pięciuset podpisów. Pismo zostało zarejestrowane w Brukseli jako sprawa do rozpatrzenia, bo rzeczywiście sytuacja jest kuriozalna, żeby rozbierać i niszczyć coś, co było gotowe, a gotować los, proszę Państwa, w ten sposób ludziom, którzy mieszkają na ulicy Dojazdowej i ulicę Dojazdową zamieniać w drogę yy, przelotową do miasta yy, Jarosławia. Yy, tutaj widzimy nowo wybudowany wiadukt i w lewo samochody skręcają właśnie w wąziutką uliczkę, która nawet z tej strony, jak widać, dopiero pokazuje się w momencie, kiedy się do niej zbliżamy, natomiast droga w naszą stronę, w budynków, do budynków na ulicy Kwiatowej jest y, dwa razy szersza i rzeczywiście myląca dla kierowców. To kolejny błąd projektanta i właściwie ten punkt, który powinien zostać przebudowany, aby ludzie tutaj mogli normalnie żyć, żeby to mogło wszystko normalnie funkcjonować. Więc proszę Państwa, nie chodzi tutaj o jakieś szukanie sensacji, tylko chodzi o faktyczne rozwiązanie problemu lokalnego, czy rzekłbym nawet regionalnego, bo jeszcze raz powtórzę, błąd projektanta umiejscawia się w, przede wszystkim w tym miejscu, gdzie została rozebrana czwórka i został zlikwidowany wjazd do Jarosławia przez Muninę i z tego powodu czternaście, czternastu gmin z południowo-wschodniej Polski, czyli około dwóch tysięcy rolników nie ma jak wozić zboża do zakładów zbożowych w Muninie. Robi to na zasadzie łamania przepisów, poruszając się drogą G P do łącznika na Hucie. Drugi problem to właśnie y, brak y, tego skomunikowania, które spowodowało, że nasza droga osiedlowa wewnętrzna stała się drogą dojazdową do miejscowości Muniny i co spowodowało zdecydowane pogorszenie warunków życiowych mieszkańców tejże ulicy. Proszę Państwa, prosimy wszelkie władze z zewnątrz i organizacje, aby się zajęły tą sprawą, bo yy, naprawdę jest tutaj ciężko żyć i trzeba coś wreszcie z tym zrobić.